W ogóle na Śląsku z siedmiu mandatów lewicowych posłów zostały tylko cztery. Tylko cztery mandaty. Można by tutaj wyciągnąć, uznać, że polityczną odpowiedzialność za taki spadek poparcia w województwie śląskim dla lewicy powinien ponosić jej współprzewodniczący, a więc Maciej Kopiec. Ale dla niego samego przygotowano dosyć miękkie lądowanie, to jest start z Paktu Senackiego z Katowic, z miasta Katowice, z którym wcześniej politycznie nie był związany. Wówczas ten plan wywołał wielkie protesty artykułowane publicznie prezydenta Katowic Marcina Krupy, co w polityce zdarza się bardzo rzadko, tym bardziej, że no, Marcin Krupa miał wszelkie zasady i powody ku temu, żeby dobrze żyć z senatorem koalicji, która sposobiła się do przejęcia władzy w kraju, a jednak zdobył się na to, żeby podważyć kandydaturę Macieja Kopca, argumentując tym, że jest to polityk niezwiązany zupełnie z Katowicami. Interweniował wówczas u Marcina Krupy sam Łukasz Kohut i chyba przekonał pana prezydenta Marcina Krupę, choć kulisów tych rozmów ja nie znam. W samych wyborach Maciej Kopiec mandat senatorski uzyskał, co nie było takie trudne, biorąc pod uwagę, że był kandydatem Paktu Senackiego, a Katowice jako duże miasto, to jest bardzo dużo wielkomiejskich liberalnych głosów, uzyskał wynik lepszy niż kandydat PiSu i wynik lepszy niż kandydat związkowców, którym był pan Markowski. W efekcie um, utrzymał miejsce w Senacie, choć było ciężko. To też słyszę, słyszałem z kuluarowych rozmów, że e, udało mu się zebrać dwa tysiące sześć podpisów na dwa tysiące wymaganych. Ledwo, ledwo. Ale można uznać, że uzyskał koło ratunkowe. Tym kołem ratunkowym był start do Senatu jako kandydat Paktu Senackiego z miasta Katowice. Zadziwiająca siła polityczna, żeby taką szansę otrzymać. Na podobną szansę nie mogli liczyć inni posłowie lewicy, którzy również startowali w okręgach, gdzie według szacunków nie było gwarancji reelekcji dla nich. I taki los spotkał Rafała Adamczyka z Zagłębia, taki los spotkał Zdzisława Wolskiego z okręgu częstochowskiego i taki los spotkał też poprzedniego wiceprzewodniczącego struktur S L D w województwie śląskim Przemysława Koperskiego z okręgu Bielska-Białej, którego byłem do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku asystentem poselskim.